Doda wypowiada wojnę totalną całemu polskiemu showbiznesowi i nie bierze jeńców. To już nie jest krytyka, to publiczna egzekucja wizerunkowa, jakiej branża rozrywkowa nie widziała od dekad, a królowa estrady właśnie podłożyła bombę pod posady karier największych polskich celebrytów, zrywając im maski i obnażając ich hipokryzję w sposób tak brutalny, że aż ciarki przechodzą po plecach. Trzymajcie się mocno, bo Dorota Rabczewska, która jako jedyna miała odwagę wejść w paszczę lwa i stanąć przed sejmową komisją, by walczyć o katowane zwierzęta, wróciła stamtąd wściekła jak nigdy dotąd i postanowiła raz na zawsze rozprawić się z fałszem swoich kolegów po fachu, którzy w świetle Jupiterów udają anioły, a gdy trzeba realnie pomóc i pobrudzić sobie ręce polityką dla dobra braci mniejszych, chowają głowy w piasek jak tchórze. Doda w rozmowie z portalem Kozaczek nie gryzła się w język i wyprowadziła cios, który musi boleć bardziej niż jakikolwiek hejt, bo uderzyła w samą istotę bycia idolem, oskarżając gwiazdy o lenistwo, znieczulicę i cyniczne wykorzystywanie fanów tylko do zarabiania pieniędzy, a nie do czynienia dobra. Mam bardzo duży żal do celebrytów, zaczęła złowrogo, by chwilę później odpalić statystykę, która jest aktem oskarżenia dla całej branży. Na 100 osób zrobiło to 20. A gdzie jest 80? Pytała z furią w oczach, punktując bezlitośnie tych, którzy mając milionowe zasięgi, nie potrafili poświęcić nawet kilku minut, by wesprzeć ustawę ratującą żywe istoty przed cierpieniem. Ale to był dopiero początek, bo Doda, widząc tę bierność i egoizm, posunęła się do stwierdzenia, które wstrząsnęło posadami polskiego internetu i sprawiło, że wielu influencerów powinno zapaść się pod ziemię ze wstydu. Nie zasługujecie moim zdaniem na miłość swoich fanów i na to, żeby się idolami nazywać. Te słowa brzmią jak ostateczny wyrok i detronizacja fałszywych bóstw, bo Doda jasno stawia sprawę. Jeśli masz władzę, masz sławę i masz głos, a milczysz, gdy dzieje się krzywda, to jesteś nic nie wartą wydmuszką, a nie gwiazdą. To jest moment zwrotny w polskim showbiznesie, bo Doda, stojąc samotnie na barykadzie walki o prawa zwierząt, pokazuje, że królowa jest tylko jedna i że prawdziwa wielkość nie mierzy się liczbą lajków pod zdjęciem z wakacji, ale odwagą cywilną, której reszcie towarzystwa ewidentnie brakuje. Czy po takim publicznym upokorzeniu i nazwaniu rzeczy po imieniu, celebryci, którzy zignorowali apele o pomoc, będą mieli czelność spojrzeć w lustro, czy dalej będą udawać, że ich świat kończy się na darmowych paczkach i ściankach? Doda wbiła kij w mrowisko i rozgrzebała gniazdo żmij, a jej wściekłość jest głosem tych wszystkich, którzy mają dość sztuczności i plastiku wylewającego się z mediów społecznościowych, bo w obliczu cierpienia zwierząt milczenie jest zbrodnią, a Doda właśnie wskazała palcem winnych tego zaniechania.
To wystąpienie to nie tylko emocjonalny wybuch, to manifest, który dzieli scenę na tych, którzy mają serce, i na tych, którzy mają tylko kalkulator w głowie, a fani, słysząc te słowa, zaczynają otwierać oczy i zadawać niewygodne pytania swoim Gdzie byłeś, gdy trzeba było pomóc, co może oznaczać koniec kariery dla wielu gwiazd, które myślały, że bierność ujdzie im na sucho. Doda nie bierze jeńców, Doda żąda czynów, a jej bezkompromisowa postawa to dowód na to, że w tym zepsutym świecie są jeszcze wartości, o które warto walczyć do upadłego, nawet jeśli oznacza to wojnę ze wszystkimi dookoła, więc napiszcie w komentarzach, czy stoicie murem za Dodą i czy też uważacie, że milczący celebryci nie zasługują na waszą miłość. Bo ta dyskusja właśnie wchodzi na poziom wrzenia i nikt nie może pozostać obojętny.